Irena Dowgielewicz, pisarka, autorka wierszy, poematów, powieści, nowel i opowiadań. Urodziła się w Kijowie, w Gorzowie zamieszkała w 1946 roku. Pisała o codzienności, zwyczajności. Jej bohaterami są ludzie prości. Większość opowiadań dotyczy czasów wojny i ukazuje wojenny dzień powszedni ludzi z małych miejscowości i wsi. Wiersze jej pokazują powszechność życia, ale w taki cudowny sposób. W tych wierszach obecny jest konkretny dom ze sprzętami, z pajęczyną, troską, radością, ogród z kwiatami, drzewami. Irena Dowgielewicz pisanie nazywała sianiem pietruszki. Jest to nic innego jak czynność wykonywana ręcznie. Pisarka kochała swój dom, który znajdował się przy ulicy Dąbrowskiego 18. Był to duży dom z dużym ogrodem, starymi drzewami zaglądającymi do okien. W ogrodzie rosły róże, jodły i była piękna ściana bzu. Tam pracowała i odpoczywała. Bywało, że gościła u siebie lokatorów na obiadach rodzinnych, które organizowała w przestrzennym holu z zegarem. Przy stole gromadziło się wiele osób, młodzieży, nie licząc nawet gości przypadkowych, no i wierne towarzystwo czworonogów, zadomowiony Słep i przybłęda Kajtasz. Irena Dowgielewicz kochała Gorzów. Przeżyła tu najpiękniejsze lata życia, tu mieszkała najdłużej, tu była jej ojczyzna i jej dom. 30 stycznia 1998 roku odsłonięto obelisk, który upamiętnia dokonania twórcze Ireny Dowgielewicz. Obelisk ten znajduje się w parku naprzeciw domu, w którym mieszkała Irena Dowgielewicz. Na kamieniu widnieją również słowa pisarki: Ja to miasto naprawdę kocham.